Przysiad 3 serie 5 powtórzeń, 40 kilo, tempo. A co to za cyferki? 3, 0, 1, 0. Jasny gwint. Co ja teraz zrobię? O, Marcin! Marcin jest gotowy na trening? To ty?
No, siemano, to ja.
Słuchaj stary, mam taki problem. Kolega mi rozpisał plan i nie wiem za bardzo, jak tam ogarnąć. Zerknąłbyś, pomożesz?
No jasne, dawaj, jedziemy.
To lecimy.
Siemano, tu Marcin z Gotowych na Trening. Jeżeli dostajecie od nas plany treningowe lub sami skorzystacie ze swoich planów, na pewno spotkaliście się z takimi parametrami treningowymi jak nazwa ćwiczenia, ilość serii, ilość powtórzeń, czas przerwy oraz tempo. Co do takiego tempo dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania.
Jeśli zastanawiacie się, co to jest to tempo treningowe, to jest nic innego jak czas trwania jednego powtórzenia w trakcie wykonywania ćwiczeń. Tempo zapisujemy w postaci czterech cyfr. Pierwsza cyfra to jest czas trwania fazy ekscentrycznej. Druga cyfra to jest czas trwania przerwy między fazą ekscentryczną a koncentryczną. Trzecia cyfra to jest czas trwania fazy koncentrycznej i czwarta cyfra to jest czas trwania przerwy między fazą koncentryczną a ekscentryczną, czyli czas trwania przerwy między kolejnymi powtórzeniami. Możecie się też spotkać z takim zapisem trzycyfrowym, w którym właśnie ta czwarta, ostatnia faza przerwy między powtórzeniami jest pomijana. A teraz na podstawie kilku przykładów pokażemy Wam, jak to wygląda w praktyce, z czym to się je i po co się to w ogóle stosuje. Teraz na przykładzie przysiadu pokażemy Wam trzy różne zastosowania tempa. Na początek Marcin będzie wykonywał przysiad tempem 3, 0, 1, 0, czyli 3 sekundy opuszczania w dół, 0 sekund pauzy na dole i sekunda ruchu w górę. Stosujemy takie tempo w celu nauki kontroli motorycznej, nauki stabilizacji centralnej i przede wszystkim zabezpieczenia waszego kręgosłupa w trakcie trwania tego ruchu. Przykład numer 2.
W kolejnym przykładzie Michał będzie wykonywał przysiad w tempie treningowym 3, 3, 1, 0. W tej fazie ćwiczenia skupimy się głównie na pauzie. Pozwoli nam to wypracować siłę w najcięższym punkcie przysiadu oraz mobilizować dolną połowę ciała, czyli biodra, jak i stawy skokowe. Jeżeli macie stagnację treningową, warto dodać pauzę w dole przysiadu do waszej rutyny treningowej. Kolejnym profitem wykonywania pauzy treningowej może być trening w warunkach domowych, więc jeżeli posiadacie tylko jeden odważnik, kettlebells bądź jakiś ciężarek, warto sobie utrudnić to ćwiczenie poprzez dodanie 3, 4, 5 sekund w dolnej fazie ćwiczenia. Jedziemy z kolejnym przykładem.
I lecimy z trzecim, ostatnim przykładem. Teraz Marcin będzie robił przysiady tempem 2, 0, x0. X, czyli dynamiczna, mega szybka faza. Takie rozpisanie tempa sprawdzi się przy rozpisywaniu treningów metabolicznych czy przy treningu mocy.
To oczywiście tylko kilka przykładów zastosowania tempa treningowego w Twoim planie treningowym. Jeśli oczekujesz od treningu czegoś więcej niż pompowania buły, jeśli jesteś początkującą, ambitną osobą, to na pewno wyniesiesz z tego materiału dużo dla siebie. A przede wszystkim trzeba to wdrożyć do swoich ćwiczeń.
Mam nadzieję, że pojęcie tempa treningowego zostało już wyjaśnione w 100%. Nie będziecie mieli więcej pytań, a jeżeli takie się znajdą, umieśćcie takie owe pytania w komentarzach. To tyle w dzisiejszym materiale. My widzimy się już za tydzień na YouTubach. Pozdrawiamy, cześć!
Trzymajcie się.